Drodzy Państwo, Adwent to czas oczekiwania na przyjście Mesjasza albo Zbawiciela, po którym to przyjściu, jeśli wierzyć Pismom, na ziemi zapanuje Królestwo Niebieskie. To oczekiwanie, przyznać trzeba, wymaga od nas, ludzi, nie lada cierpliwości. Chrześcijanie czekają na powtórne przyjście Chrystusa już ponad 2000 lat, a nasi starsi bracia w wierze, czyli Żydzi, kilka tysięcy lat dłużej. Nic więc dziwnego, drodzy Państwo, że co bardziej racjonalnie myślący ludzie często odnoszą się do tego fenomenu jako do hucpy albo wielkiej bujdy. Wątpliwości te pojawiały się skądinąd od niepamiętnych czasów. Wkrótce po wniebowstąpieniu Chrystusa święty Piotr zanotował: Wiedzcie przede wszystkim to, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy z drwinami, którzy postępować będą według własnych pożądliwości i mówić będą: gdzież jest obiecane przyjście Jego? Odkąd bowiem zasnęli ojcowie nasi, wszystko trwa tak, jak było od początku stworzenia. Sam Piotr tak odpowiedział na tę naszą ludzką rozterkę. Niech to jedno, umiłowani, nie uchodzi uwagi waszej, że u Pana jeden dzień jest jak 1000 lat, a 1000 lat jest jak jeden dzień. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem nas, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Upamiętanie, domyślam się, polegałoby na wprowadzeniu jakiegoś pierwiastka duchowego do naszej powierzchownej, materialnej egzystencji. To byłaby chwila refleksji, upewnienie się, że żyję swoje życie w najlepszy możliwy sposób, o czym rozmawialiśmy nieco w poprzedniej notce. Odkładając na bok problem, na co czekamy, chciałbym teraz Państwa przekonać, że w samym czekaniu jest pewna sposobność. Mam na myśli właśnie cnotę cierpliwości. W chińskiej Księdze Mądrości Tao Te Ching zapisano na przykład: Mam tylko trzy rzeczy do nauczenia: prostotę, cierpliwość i współczucie. Te trzy są największymi skarbami.
Prości w myślach i działaniu, powracamy do źródła wszystkiego. Cierpliwi, zarówno z przyjaciółmi, jak i z wrogami, żyjemy w zgodzie z tym, jak się rzeczy mają. Współczujący samym sobie, przyjmujemy wszystkie rzeczy tego świata. Tomasz Keating, jeden z twórców modlitwy kontemplacyjnej, zapisał: Czasem Bóg zostawi cię samego, bez żadnej pomocy. Będziesz się musiał nauczyć żyć z sytuacją, która wydaje ci się niemożliwa. Ludzie, którzy potrafią w spokoju przeżyć niemożliwe sytuacje, osiągają wielki postęp w życiu duchowym. Znajdują sposób na samotność i egzystencjalny lęk. Może ci się wydawać, że nikt na całym świecie cię nie rozumie i że Bóg jest oddalony o biliony lat świetlnych. Wszystkie te rzeczy są procesem przygotowawczym. Bóg, jak farmer, przygotowuje glebę twojej duszy. To jest tak, jakby Bóg prowadził swój traktor przez pole twojej duszy, przerzucając skiby to raz w jedną, to w drugą stronę. Dopiero tak przygotowana gleba gotowa jest na przyjęcie ziarna. Katolicki pisarz i teolog Henri Nouwen zanotował: Cierpliwość to jest trudna sztuka. To nie jest po prostu czekanie, aż coś się stanie, co jest poza naszą kontrolą. Na przyjazd autobusu, koniec deszczu czy tym podobne. Cierpliwość to nie jest pasywne czekanie, aż ktoś inny coś zrobi. Cierpliwość wymaga, żebyśmy każdy moment przeżyli w pełni, żebyśmy byli obecni całkowicie w danym momencie, byśmy poczuli nasze tu i teraz, byśmy poczuli, gdzie jesteśmy. Żyjący w IV wieku święty Marek Asceta zauważył: kiedy jesteś poddawany jakiejś próbie, nie powinieneś się starać zrozumieć, dlaczego i przez kogo ta próba przyszła, ale tylko jak przetrzymać tę próbę z wdzięcznością, bez stresu i bez żalu.
Mając nadzieję, że traktor Boga nie orze Państwa dusz zbyt boleśnie w tym tak sprzyjającym czasie, zachęcam Was, byście znaleźli w sobie cierpliwość. Niezależnie od tego, czy, na kogo, czy na co czekacie. Bądźcie cierpliwi, z czymkolwiek przychodzi wam się borykać. Ja postaram się cierpliwie czekać na Mesjasza, a nawet bez stresu na moją własną żonę, kiedy przyjdzie nam znowu razem gdzieś wyjść. W prawdzie, prostocie i miłości, Piotr Rajski.